No to już się nagrywa.
No to możemy im powiedzieć.
Możemy Wam powiedzieć, <laughs> to nie jest clickbait, to nie są żarty i nie prima aprilis. Naprawdę jesteśmy w ciąży. <laughs>
Jesteśmy, bo to tak solidarnie.
Solidarnie jesteśmy w ciąży i dalej bardzo ciężko mi to przechodzi przez usta. Wcześniej jeszcze trudniej i myślę, że jeszcze chwilę mi przyjdzie przyzwyczajać się do mówienia do Was na kamerze o takich rzeczach, bo w życiu nie spodziewałam się, że ten kanał wyewoluuje family content.
Przede wszystkim to się nikt nie spodziewał, że to się wydarzy, więc jesteśmy wszyscy w totalnym szoku.
<laughs> Tak. Jak wiecie lub nie, jeśli obserwujecie mnie od dawna, mój problem z hormonalnymi sprawami to było po prostu bardzo długa droga. Ja tak naprawdę nie miałam okresu przez wiele lat. Lekarze od 15 roku życia mówili mi, że nigdy naturalnie nie zajdę w ciążę albo będzie to bardzo, bardzo trudne, więc no nikt z nas się nie spodziewał, dosłownie łącznie z lekarzami, więc jest to dla nas ogromny szok. Chociaż chwilę.
Zacznijmy od początku. Pokażemy wam może takie krótkie urywki, żebyście zobaczyli i trochę dowiedzieli się, co się działo w ostatnim czasie, dlaczego Zuzia nie nagrywała, dlaczego gadała jakieś okrętasy i wszystko tak, wiecie, nie do końca dopowiadała. No to możecie zobaczyć właśnie teraz, jak się to wszystko zaczęło.
Spóźnia mi się okres 2 tygodnie. Ale dla mnie to nic dziwnego, jednak ostatnio się czuję strasznie, strasznie dziwnie. Zrobiłam test. Zaraz go sobie zobaczymy razem. Jak widać, dopiero wstałam. Cała się trzęsę. Cześć Mila. Nie wiem, ile powinnam czekać. Ile powinnam czekać? 1 do 5 minut. Minęło już. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck.
Kurde, muszę się wygadać. Muszę się wygadać do kamery. To nie będzie szło w tym vlogu, w którym dniu to nagrywam, ale today is the day. Nawet nie przechodzi mi to przez usta po polsku. Today is the day I found out I'm going to be a mom and I just can't handle this. Pół dnia dzisiejszego przepłakałam ze strachu i z radości. Nagrałam oczywiście swoją reakcję na ten test, bo robię testy ciążowe średnio co 3 miesiące, dlatego że moje okresy spóźniają się cały czas. To już dla mnie nie jest nic dziwnego i strasznego i po prostu raz na jakiś czas robię ten test tylko po to, żeby, nie wiem, się uspokoić albo żeby mieć z tyłu głowy, że nie wiem, że powinnam na coś uważać i tak dalej. No bo wolę być po prostu świadoma. To zawsze trochę człowiek świadomy jest trochę bardziej spokojny. Ale this time it showed two stripes. I ja po prostu... <laughs> To jest jednocześnie najszczęśliwszy dzień mojego życia i jednocześnie najbardziej przerażający, bo trochę nie było to planowane, a trochę tak, a trochę wszyscy mi całe życie mówili od 15 roku życia, że przy moim zaburzeniach okresu, przy moich jajnikach, przy moim wszystkim to będzie po prostu niemożliwe, <laughs> żebym zaszła w ciążę. O, właśnie to powiedziałam. Ale jestem w ciąży, ale jest bardzo wcześnie jeszcze, więc nie powinnam w ogóle nikomu tego mówić. Ale nie wiem, co mam robić, ale przepłakałam dzisiaj pół dnia, więc już teraz płakać nie będę. Zadzwoniłam od razu do mojej mamy tak przerażona, że po prostu ona myślała, że coś się stało, że ja po prostu, że nie wiem, złamałam nogę, że cokolwiek się dzieje, bo ja nie mogłam z siebie słowa wydusić, po prostu nie mogłam z siebie wydusić słowa. A oni się tylko ze mnie uśmiali, że wszystko będzie dobrze i że mam się cieszyć i ja po prostu świruję, bo jestem też w trakcie leczenia pasożytniczego i brałam te leki na pasożyty i nie wiem, co dalej z tym. I powinnam wziąć je jutro i nie wiem, czy mam je brać, czy nie, bo teoretycznie nie powinno się, a jakby ja już je brałam prawdopodobnie będąc w ciąży i Mateusza jeszcze nie ma i <laughs> jedyne, komu to powiedziałam, to moim przyjaciółkom, bo się spotkałyśmy i ja po prostu nie mogłam tej informacji trzymać tylko dla siebie, a to są moje przyjaciółki, które znam, uwaga, w następnym roku minie 20 lat, Natalka Julka, która mieszka akurat poza Polską, więc tym bardziej się cieszyłam, że ona była w Warszawie i mogłam jej to powiedzieć na żywo. Wiadomo, ja im powiedziałam, że dziewczyny, to jest dopiero pierwszy miesiąc.
Jakby musimy to wziąć na spokojnie, ale tyle, co my przepłakałyśmy <laughs> razem dzisiaj w kawiarni, jak głupie, no to ja nigdy nie płakałam tyle ze szczęścia w ciągu jednego dnia. Ze szczęścia i ze strachu, bo jednak wiem, jaka to jest ogromna odpowiedzialność i nie wiem, czy kiedykolwiek da się na coś takiego przygotować, ale o Boże. Mam tyle do powiedzenia w tym temacie, ale na razie tylko chcę powiedzieć, że today is the day. O dokładnie 17 listopada I found out I am pregnant. I wiem, że moje życie już nigdy nie będzie takie samo od dzisiejszego dnia. I Matiego nie ma w domu i kupiłam dla niego bodziaki dla dziecka i myślałam, że się popłaczę w tym sklepie, jak to kupowałam, chociaż pani pewnie myślała, że ja myślę, że jestem w nastoletniej ciąży i pani pewnie myślała, co ta nastolatka robi i kupuje ubranka dla dzieci. A z drugiej strony ja mam 25 lat, więc nie jestem nastolatką. Ale dla mnie to będzie nastoletnia ciąża, bo ja mam 15 lat mentalnie. A z drugiej strony, z trzeciej strony, ja całe życie mówiłam sobie, że ja do 25 roku będę miała dziecko. Dlatego mieliśmy Milę, bo jakby ja miałam w takiej swojej głowie jakieś takie usrane coś, że ja muszę to spełnić i jakby, że jakby i to jest moje powołanie, jakby ja to czułam, nie wiem od którego roku życia, że ja będę mamą do 25 roku życia. I słuchajcie, to się pewnie wydarzy, bo <laughs> jeśli dobrze policzyłam, no to termin będzie około miesiąca przed moimi 26 urodzinami. Ja nie wierzę w to po prostu. Ja w to nie wierzę. <laughs> I'm gonna be a mom! To się naprawdę dzieje. Taka była moja reakcja. Moja mama była w totalnym szoku.
No nie ma się co dziwić, zadzwoniłaś zapłakana i nie powiedziałaś, o co chodzi, tylko ryczałaś, więc ona miała wszystkie najgorsze myśli, że ja zostawiłem Zuzię, albo że sobie coś zrobiłaś, że coś się złamało, więc generalnie...
Tak. A to był pierwszy dzień wakacji moich rodziców w Tajlandii, więc...
A oni lubią się na wakacjach dowiadywać, już kiedyś w historii z bratem Zuzia odwaliła, więc mieli już, wiecie, wcześniejsze doświadczenia różne, a tu się okazało, że to pozytywne.
<laughs> Tak.
Natomiast ja wróciłem dopiero w sobotę, albo nie, w niedzielę chyba, bo mnie nie było w domu, ja pojechałem z chłopakami w góry, więc jakby wiecie, ja miałem luźny weekendzik z chłopakami, luzik, jakiś drineczek, gierki.
W niedzielę. I ja tak naprawdę... Tak.
Poszliśmy też w góry, z których tam prawie zleciałem, bo było tak ślisko i sobie pomyślałem, a w sumie to jakbym był ojcem, to musiałbym być odpowiedzialny, a że nie jestem, no nie mam tych dzieci jeszcze, to dobra, jakby głupie to było, ale już schodzimy. Nie weszliśmy na tą górę finalnie, bo się nie dało, nie mieliśmy raków i zrezygnowaliśmy. I miałem taką myśl, mówię, no wróciłem do domu i teraz możecie zobaczyć. I tak, spoiler, byłem w totalnym szoku i jedyne co, to po prostu nie dowierzałem, no bo to w sumie się nie mogło wydarzyć.
Tak, a ja żeby też Wam dać insight tego, co się wydarzyło, no to dałam Mateuszowi po prostu prezencik i powiedziałam, że już mu pisałam wcześniej, że mam dla niego prezent. Czasami takie Głupoty mu dawałam różne bez okazji, jakieś tam, nie wiem, słodycze kupowałam w Dealzie, buldaki i robiłam, że oto prezent dla ciebie, a to był buldak, więc on pewnie myślał, że to może być coś w tym stylu.
Buldaka! Nie, o niczym nie myślałem. Po prostu otworzyłem.
Niczym nie myślałeś?
To możecie zobaczyć teraz.
Okej, no to zobaczcie sami.
Co tam? Mam zobaczyć?
Tak, to ode mnie i od Milusi.
Się boję. Co to jest? <laughs> No przecież ty masz, że żartujesz. Jak to? Co ty gadasz? Jak to? Co jest? What?
Dlatego tak ciężko mi było ten weekend.
Co? Jak to? To jest niemożliwe jakieś. Ja pitole. Co to jest? To jest na pewno? W sensie zrobiłaś...
Robiłam już badania z krwi też.
Co? To co oni nam pitolą głupoty? Ja pierdzielę. To jest, nie wierzę. Czy że ja będę tatą? W ogóle jestem totalnie w szoku. Co jest? Czy to jest możliwe? Chodziłaś mi przez 4 lata, gadałaś, że się nie da.
Ostatnio mi przecież sam powiedział lekarz, że się nie da i dał mi tabletki, żeby to uratować.
Co?
Stricte właśnie ciążowej, ani leginsów, naprawdę nic, nic nie kupiłam. I w sumie nie żałuję, bo jakby nie czułam też takiej, wiesz, większej potrzeby, dlatego że tak naprawdę najciężej było mi w tym ostatnim trymestrze, czyli w trzecim, bo ja drugi trymestr miałam latem, więc zazwyczaj to były jakieś sukienki.
Kiecki, nie kiecki, no.
Dokładnie, więc to nie było w ogóle problemu. A trzeci trymestr miałam zimą i tutaj się ratowałam właśnie bardziej leginsami czy
No więc mijały kolejne tygodnie i to były tygodnie straszne dla mnie pod kątem jakby mojego samopoczucia fizycznego, bo pierwszy trymestr mnie totalnie przeorał, ale o tym może powiedzmy sobie w innym odcinku, więc jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zostawiajcie, bo na pewno nagram jakiegoś Q&A, bo na pewno jest mnóstwo pytań. No ale poza tym to był czas taki w dużym strachu, dlatego że my bardzo się baliśmy o ten pierwszy trymestr i o to, że no przez moją kondycję fizyczną i tą hormonalną i jakieś tam Mateusza rzeczy.
No wszystkie generalnie wyniki badań i wszyscy lekarze jakby nas optymistycznie raczej do tego nie nastawiali, więc no był duży strach, niepokój, dlatego też no jakby czekaliśmy ze wszystkim i poszliśmy potem w 10.
Tak.
tygodniu ciąży na takie jedno z tych ważniejszych USG.
Takie USG przed badaniami prenatalnymi, bo chcieliśmy zrobić to takie płatne, dlatego że no byliśmy tak zestresowani tym, że to była ciąża nieplanowana, ja brałam jakieś leki, tu coś było nie tak.
Więc stwierdziliśmy, że dopiero jak będziemy pewni, że wszystko jest dobrze, to odetchniemy z ulgą, więc zapłaciliśmy za te badania prenatalne, poszliśmy przedtem jeszcze na jedno USG dodatkowe, no i potem już mogliśmy zobaczyć pierwszy raz bąbelka, <laughs> który był tak naprawdę w kształcie dziecka.
Znaczy ja to w ogóle myślałem, że to są bliźniaki, bo się pojawiły takie dwie kropeczki na USG i nie wiedziałem, że Zuzia też ma swój telewizorek i bałem się odezwać.
Ale to na pierwszym, na drugim już to było tak, ten drugie USG.
A na pierwszym, a dobra, to teraz możecie zobaczyć ten drugi jakby, ale na pierwszym tak, na pierwszym się obawiałem, że to bliźniaki, mówią, to już totalnie jest niemożliwe.
To był pęcherzyk żółtkowy.
Dobra, pęcherzyk, pęcherzyk. No teraz już wiem, następnym razem będę, wiesz, bardziej doświadczony.
Pęcherzyk żółtkowy. Teraz już wiemy.
A teraz no, drugie USG, czyli takie utwierdzenie się na razie, że jest wszystko dobrze i że lecimy dalej.
No więc, że ta USG wyszło dobrze, to dosłownie 3 dni później, tuż przed Nowym Rokiem, 30 chyba grudnia, poszliśmy na badania takie prenatalne, te płatne. One były pobrane i z krwi, i od Mateusza był wymaz z buzi.
Tu mi wyciągnęli. Z policzka.
Tak, <laughs> z policzka. A jeszcze potem mieliśmy w szpitalu badanie PAPA, czyli to takie typowe prenatalne, które robiły każde kobiety.
Że chyba, no tak, każdy ma to za darmo po prostu.
I wszystko po kolei, tak, wszystko po kolei zrobiliśmy i stwierdziliśmy, że dopiero jak te wszystkie badania wyjdą dobrze, no to będziemy mogli Wam ogłaszać. No i byliśmy też wtedy na tym kolejnym USG, na tej papie, więc też zobaczcie, bo tam już po prostu ja się totalnie rozkleiłam i jak pan powiedział, że wszystko dobrze, no to <sighs> to była największa ulga, druga największa ulga.
Nie no, tam pan nie powiedział. Dopiero...
No nie, no powiedział, znaczy, że wszystkie organy są w porządku i to było już takie pierwsze uff, a drugie uff było dopiero po wszystkich wynikach tych z krwi, tych badań genetycznych.
A, no tak. Ale to zaraz będzie. To teraz chyba będzie USG drugie.
Tak, trzecie.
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 Dzisiaj przed nami ostatnie prenatalne badania i idę Wam pokazać pierwszy raz bąbelka.
Będę ryczeć, będę ryczeć.
Sorry, będę naciskał.
Nie ma problemu.
Ja gniotę panią, nie pani dziecko, także poproszę bez stresu.
Tak jest.
Żołądek, wątroba, żyła pępkowa, lewa gałąź żyły wrotnej, jelita, pępowina.
Możemy się przytulić.
<laughs> No więc te badania prenatalne były bardzo długie w oczekiwaniu na wyniki, ale jak leciały na Cypr
Leciały na Cypr. Równie dobrze sami mogliśmy tam polecieć i przy okazji byśmy mieli wakacje, nie?
i zawieść.
Ale no, oni musieli.
Tak, ale czekaliśmy bardzo długo i dopiero jak ten nastał ten 12, 13 tydzień, teraz jestem w 13.
Ej, a pokaż bąble, bo pokaż brzuch.
No brzuszek już troszkę jest.
Jak po brokułkach.
<laughs> Nie da się ukryć już.
<laughs>
U mnie też pamiętajcie, że to jest kombo brzuszka plus SIBO i wzdęć i tak dalej, więc ten...
Dlatego Zuzia też przestała dietę na pasożyty, ale to też jest osobna historia i no, dużo się działo.
Tak. I wszyscy pytali o to, jak ta dieta, jak te pasożyty, jak się czuję, co teraz jem i dlaczego, no więc ja musiałam to wszystko po prostu przerwać, bo najważniejsze było skupienie się na tym, żeby po prostu jeść jak najbardziej odżywczo, zróżnicowanie, żeby utrzymać ten płód, a potem to dziecko i żeby czuć się dobrze i przetrwać mdłości. No więc o jedzeniu w ciąży i takich rzeczach sobie na pewno jeszcze porozmawiamy, ale teraz zobaczcie moment, w którym nasze po prostu wszystkie lęki nagle odeszły, <laughs> bo okazało się z tych badań prenatalnych, że wszystko jest dobrze i nagrałam tą reakcję swoją, bo po prostu cały ten dzień znowu przepłakałam.
Oj Boże.
Bardzo niskie ryzyko! Informujemy, bardzo niskie ryzyko.
Nagrywam dzisiaj totalnie inny odcinek, ale wchodzę tu, żeby zebrać swoje myśli i emocje. Właśnie dostaliśmy wyniki najważniejszego testu, mam wrażenie, w swoim życiu, że matura jakby to jest nic. Wyniki testu prenatalnego naszego bąbelka. Jak to brzmi? Jak to ciężko jest w ogóle mówić mi na głos jeszcze.
Ale tak, moi drodzy, <laughs> wszystko dobrze.
Wszystko dobrze, niskie ryzyko.
Jak to oglądacie, to już ogłaszamy wszystkim, w sensie będziemy wam ogłaszać w tym odcinku pewnie, że jestem w ciąży. A do tego jestem w ciąży.
W czym jesteś?
Jestem w ciąży, a do tego jesteśmy.
Jesteśmy. Zuzia, jesteśmy w ciąży.
Jesteśmy. A do tego w bardzo zdrowej ciąży z bardzo niskim ryzykiem wszelkich chorób prenatalnych. Poryczałam się. Już trochę teraz emocje opadły, więc już płakać na wizji nie będę. Ale czuję niesamowitą wdzięczność i ogromne, ogromne szczęście, bo biorąc pod uwagę moją historię chorobową,
Ty przejęłaś wszystkie choroby, jakby nic nie zostało dla innych.
nie, ja się śmieję, że to dziecko będzie najzdrowsze z naszej czwórki.
Czwórki?
No <laughs> Mile też miała jakiś tyłozgryz,
A, bo psa liczysz. Tyłozgryz miała, faktycznie.
a to będzie najzdrowsze bąbel, jakiego mogłam sobie wymarzyć. I jestem ogromnie, po prostu ogromnie wdzięczna, że po tym wszystkim, co życie na mnie zrzuciło, przynajmniej na razie nic nie zrzuciło na mojego bąbelka.
Bąbel. Zuzia, bo zawsze musi być najpierw.
Gorzej, żeby było lepiej.
Dokładnie.
Najlepsze jest to, że w tym teście, bo robiliśmy testy płatne, wiadomo jest też płeć dziecka, ale na razie nie chcemy tego wiedzieć, więc mój tata jakby wysłał nam tylko wyniki bez płci, a płci dowiemy się albo w tym tygodniu, albo w następnym. Muszę tylko ogarnąć ciasto.
Tak? Już?
No ja...
A myślałem, że to później robimy.
Nie, no co ty, ja nie wytrzymam.
Tak? Ja myślałem, że to jeszcze.
Tak. Nie wytrzymam, Mateusz. Jak ja wiem, że ta informacja tam jest, to jakby nie wytrzymam. Będę podpytywać podświadomie tatę przez sen.
Fajne, fajne. I to już za tydzień?
No, jak Wiktoria zdąży zrobić ciasto.
A no dobrze, no dobrze. No dobra.
Aaaa, dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, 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 dziękuję. Po prostu dziękuję. Najgłębszy wdech i wydech, jaki mogłam zrobić. Nigdy tak nie odetchnęłam w swoim życiu chyba jeszcze. Ale będę mamą. Nie wierzę. Moje największe marzenie się spełnia. Dobra, nie nagrywam, bo będę ryczeć.
No więc jak wy oglądacie ten filmik, to jestem już w 14 tygodniu.
A w sumie jak oglądacie to 14, bo będzie trochę opóźnienia, pewnie macie, już pomijając, że macie opóźnienie tam za 2 miesiące, bo nie wiedzieliście o tym, ale teraz tak jest chyba z tydzień, tydzień będzie wstecz, więc my już prawdopodobnie jutro albo pojutrze dowiemy się, jaka jest płeć.
14. Tak.
Zrobimy sobie jakiś tam mały gender reveal.
Taki w małym naszym dwójku.
Znaczy oczywiście potem wam pokażemy, nie? Ale najpierw my, a potem...
Tak, ale najpierw będziemy tylko my wiedzieć, ale to właśnie dlatego tak wcześnie znamy płeć, no bo właśnie to też było w tych badaniach prenatalnych.
Mhm. Znaczy my nie znamy, zna na razie tylko tata Zuzi i Wiktoria, która robi nam ciasto.
Normalnie. Tak.
I są dwie osoby, które wiedzą i na razie nawet twoja mama od taty nie wyciągnęła tego, a prawie się już rozwiedli się już prawie.
Pozdrawiamy Wiktorię. <laughs> Tak. <laughs> Dokładnie, bo moja mama bardzo chce wiedzieć, mama Mateusza strasznie chce wiedzieć, wszyscy chcą wiedzieć.
A my mamy luz, bo ważne, że zdrowe, więc jakby teraz czekamy i pewnie wam niedługo też powiemy.
Tak, dokładnie. Generalnie, no jak możecie się domyślać, teraz mój content troszkę się zmieni, bo będzie bardzo dużo takiego gadania mojego mamowego, dlatego też tak ciężko byłoby nagrywać i na YouTube'a, i na Instagrama, bo jedyne, co ja teraz mam w głowie i teraz rozumiem każdą dziewczynę, która nagle zostaje mamą i wszyscy się czepiają, że o Boże, teraz tylko gadasz o dziecku, bo jakby nie da się rozmawiać, bo tylko to jest w twojej głowie. Ja 24 godziny na 7 myślę o dziecku, myślę o macierzyństwie, myślę o karmieniu, laktatorach, pieluchach, o zabawkach, o spaniu, położnych. Jakby nie da się myśleć o czymś innym i gadać po prostu
A teraz napiszcie w komentarzach, kto obstawiał, że dzisiaj będzie ta informacja. To jestem ciekaw w ogóle, czy ktoś się spodziewał, bo u nas ani my, ani rodzina, przyjaciele, jakby lekarze też się nie spodziewali, więc ciekaw jestem, czy ktoś z was dzisiaj czekał na newsa, o, czy Zuzia będzie w ciąży.
wszyscy. <laughs> Nie, nikt się tego nie spodziewał. Będziemy teraz w tej historii razem z Wami na pewno często się dzielić różnymi szczegółami, mniejszymi lub większymi, ale ja na pewno będę się chciała tym dzielić, bo też wiem, że mogę być taką małą nadzieją dla wielu kobiet, którym lekarze tak, że czasami warto robić coś przypadkiem i wychodzi to na dobre, niż się starać na siłę przez x lat.
No, myślę, że dużą, bo to już nikt nie wierzył, nie? Długo tego okresu nie miałaś, co?
Tak, długo okresu nie miałam.
<laughs> Rok może miałaś, pół roku i znowu nie masz.
Półtora roku, od kiedy odzyskałam okres i nagle bang.
Uuu.
Zostawiajcie nam w komentarzach różne pytania. Oczywiście będę też na Instagramie dużo, dużo wrzucać teraz, dużo więcej niż wcześniej, no bo w końcu będę mogła otwarcie mówić o tym, jak się czuję. Na pewno nagram Wam odcinek z podsumowaniem takim pierwszego trymestru, więc też jeśli macie jakieś pytania, no to walcie śmiało. Jeśli macie jakiekolwiek tipy i porady, to też wiem, że będą one cały czas do mnie spływały i ja będę za to bardzo wdzięczna, bo jeśli to jest nieplanowana ciąża, to jak możecie się domyślać, że wiele rzeczy jest u mnie niewiadomych, ale wszystkiego się próbuję dowiedzieć, wyedukować i nasza rodzinka już niedługo no nie będzie w takim samym składzie. Te wakacje, ten rok od samego początku mówię, że będzie wyjątkowy i mam nadzieję, że będziecie w tej historii razem z nami, <laughs> że nie zostawicie mnie, bo będzie trochę inny content.
Szu. Tak. Jest mała.
I mam nadzieję, że będziecie też ciekawi tego wszystkiego, bo ja myślę, że ja bym była. Ja kocham oglądać mami content od zawsze i zawsze marzyłam, żeby być mamą. To spełnienie mojego największego marzenia.
A resztę już powiesz w kolejnych odcinkach.
Tak, bo ja bym mogła już teraz gadać non-stop. <laughs>